jawor24h.pl.
18 drużyn z całego Dolnego Śląska wzięło udział w drugim charytatywnym turnieju piłki nożnej Policji Dolnośląskiej rozgrywanym na Stadionie Miejskim w Jaworze.
Mam nadzieję, że otworzycie swoje serca i wspomożecie leczenie 9-letniego Oskara Stoma, którego wizerunek znajduje się za mną. Jest to chłopiec cierpiący na ostrą białaczkę szpikową.
Zespoły podzielono na trzy grupy po 6 drużyn. Mecze rozgrywano bez przerw i trwały one po 12 minut.
Pomagamy. Tak krótko, w dwóch słowach można opisać to, co dzisiaj dzieje się na Stadionie Miejskim w Jaworze. Kiedy rok temu jaworscy policjanci zorganizowali charytatywny turniej na rzecz chorych dzieci, powiedzieli, że to nie będzie jednorazowe przedsięwzięcie. Dzisiaj dotrzymujemy słowa, spotykając się tutaj na stadionie w Jaworze, organizując drugi charytatywny turniej piłki nożnej Policji Dolnośląskiej, który w tym roku został objęty honorowym patronatem komendanta wojewódzkiego Policji we Wrocławiu, inspektora Arkadiusza Golanowskiego. Bardzo się cieszymy, że to nasze przedsięwzięcie spotkało się z tak dużym zainteresowaniem naszych kolegów z innych komend. Jest nas więcej niż w roku ubiegłym. Mam nadzieję, że dzisiaj, piątek 13, będzie szczęśliwy. Spotkaliśmy się tutaj bowiem w gronie ponad 200 funkcjonariuszy reprezentujących 18 jednostek garnizonu dolnośląskiego. Wszyscy tutaj walczymy nie tylko o zwycięstwo na murawie, lecz przede wszystkim o zdrowie 9-letniego Oskara Stoma, chorego na ostrą białaczkę szpikową.
Imprezie sportowej towarzyszył także szereg akcji edukacyjnych. Przedstawiciel policji, bawiąc się z najmłodszymi jaworzanami, powtarzał z nimi m.in. zasady bezpieczeństwa na drogach i przejściach dla pieszych oraz przepisy przydatne każdemu w codziennym życiu. Nie lada atrakcją było pojawienie się na turnieju komisarza Lwa oraz pokaz umiejętności Cezara, policyjnego owczarka. Dzieci mogły też zapoznać się z policyjnym wyposażeniem.
I na boisku C na 2-0 podwyższają zawodnicy z Kłodzka. Na boisku
Siostro, słucham!
w grupie C Kłodzko prowadzi na razie 2-0 i w grupie A Oleśnica z Lubinem również 2-0.
Ale silny, ale się siłuje, piękny, brawo jakie, brawo jakie.
Spotkaliśmy się w Jaworze, tutaj na drugim charytatywnym turnieju. Celem tego turnieju jest zbiórka pieniędzy dla chorego dziecka. Jako policja jesteśmy od tego, żeby dbać o bezpieczeństwo mieszkańców, ale również jako policjanci jesteśmy od tego, żeby pomóc. Uważam, że pomoc dla chorego dziecka jest jak najbardziej wskazana. Oprócz tego pokazujemy młodym mieszkańcom Jawora komisarza Lwa, maskotkę Dolnośląskiej Policji, jak również edukujemy dzieci pod kątem tego, że policja jest przyjazna dla dzieci, żeby dziecko nie było wychowane w stereotypie, gdzie rodzice straszą czasami dzieci policją. Więc tutaj mamy możliwość zaobserwowania właśnie dzieci, które się bawią tu z policjantem i komisarzem Lwem.
W trakcie gry na boisku w Jaworze nie brakowało emocji.
I proszę Państwa, znakomitą sytuację zmarnowali technicy z Wrocławia. Zapachniany KPP Środa Śląska. I proszę Państwa, na boisku trochę przepięknym strzale z rzutu wolnego prowadzenie obejmuje drużyna KPP Kłodzko. I KPP Kłodzko podwyższa na 2-0.
Niektóre rozstrzygnięcia zapadały dopiero po rzutach karnych.
I obroniony.
Środek! Siła będzie, siła, siła! Brawo, brawo, stop!
I zakończył się.
Jedź, jedź, jedź!
Ostatecznie w zawodach triumfowali piłkarze KWP we Wrocławiu i to oni zgarnęli Puchar Komendanta Powiatowego Policji w Jaworze. W finale ekipa ze stolicy Dolnego Śląska pokonała zeszłorocznych triumfatorów z Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Trzecie miejsce przypadło sympatycznej drużynie z Kłodzka, która nie bez trudu ograła w walce o brąz zespół Komendy Powiatowej Policji w Oleśnicy.
I właśnie w tym momencie arbiter gwiazdy spotkania zakończył. Także mamy zwycięzcę drugiego charytatywnego turnieju piłki nożnej Policji Dolnośląskiej. Zostaje nim udział w tym turnieju. Dziękuję bardzo.
Wręczenie pucharów i nagród indywidualnych nastąpiło w trakcie charytatywnego pikniku w Siedmicy, w czasie którego Komitet Społeczny Skorupiakom Mówimy Nie zbierał pieniądze i przeprowadzał licytację na rzecz leczenia chorego Oskara.
Bardzo się cieszę, że jest Was tylu, ponieważ szczytny cel tego jest naszego dzisiejszego spotkania. Graliśmy na boisku, walczyliśmy na boisku o zwycięstwo, ale pamiętajcie, że to nie jest koniec emocji na dzisiaj. Będziemy jeszcze walczyli o zdrowie chorego chłopca, będziemy zbierali środki finansowe mające na celu wspomożenie jego leczenia.
Szampan do pucharu, panowie.
Uwaga, macie wodoszczelne aparaty? Na bogato!